Rzeką. Państwa namawiali do najładniejszych miejsc w Polsce.
I już teraz zapraszamy Leszczyka.
Uruchamiamy naszego Leszczyka.
Olecko.
Dobrze. Z Leszczykiem do Olecka jedziemy.
Serial o Olecku.
Kolejny odcinek.
Witam ponownie z mojego rodzinnego Olecka, uroczego miejsca, które ma swoją powikłaną historię. Przez kilkaset lat Olecko było małą, anonimową miejscowością w Prusach Wschodnich, czekało na swój wielki moment. I ten wielki moment plaży miejskiej, natomiast konstrukcja, na której się znajduje, to nie jest molo, proszę Państwa, to jest skocznia do wody, z której śmiałkowie skaczą na główkę. Skoki do wody są ulubionym sportem oleckich samobójców, natomiast skoki nie wyczerpują listy sportów, które można uprawiać na jeziorze. Oczywiście są to kajaki, są to łódki, rowery wodne, żaglówki. Jest tutaj też baza nurkowa, można pływać na nartach wodnych, natomiast zimą, jak jezioro zamarznie, można tutaj ćwiczyć kontrolowane poślizgi samochodowe, jak również jeździć na łyżwach. Tak czy inaczej, ta wieża do skoków do wody jest symbolem kojarzącym się z całym Oleckiem.
Ale po co komuś zamarznięte jezioro?
No, żeby trenować poślizgi kontrolowane.
Na jeziorze?
Przerażające.
I trenują
Oczywiście, że tak.
A jak fajnie.
naprawdę?
Oczywiście, że trenują. Oczywiście.
Samochodami wjeżdżają?
Tak, bo jest lód, to jest Olecko jest biegunem zimna w Polsce, jest lód grubości metra, można spokojnie tam czołgiem wjechać.
Ja myślałam, że Suwałki, nie Olecko.
Suwałki go zabiją teraz.
Nie odbieraj tego tytułu Suwałkom, no i co tak.
Nie, to naprawdę w Olecku jest biegun zimna. Także pozdrawiamy Suwałki bardzo, bardzo.
Suwałki najzimniej, Tarnów najcieplej.
Tak.
Przerażająca trochę ta historia Olecka.
Trochę przerażające. Najgorszych rzeczy nie powiedziałem. Otóż w noc kryształową spalono synagogę w Olecku, a straż pożarna była 8 metrów dalej i nie zdążyła.
Ale
Prawda?
Widzisz, tak się czasem, tak się kiedyś
tak było w wielu miastach na Warmii i na
No tak,
zdarzało.
Mazurach.
ale żeby straż pożarna była 8 metrów dalej i żeby nie zdążyła, no to to jest...
To nie tylko Olecko. To...
Takich przerażających historii jest oczywiście bardzo, bardzo dużo, dlatego że cała ludność Olecka przedwojenna wsiadła jednego dnia konkretnego, została wysiedlona. Wsiadła do pociągów, zamknęła za sobą drzwi, zostawiła posprzątane mieszkania, wyjechali, więcej nie wrócili i wrócą za 3 tygodnie, za półtora tygodnia na 450-lecie Olecka przyjadą dawni mieszkańcy. Nie ma żadnego z tym problemu, nie ma żadnych animozji między dawnymi i obecnymi.
Ale to powiedziałeś mi tutaj wcześniej, że oni wpadają czasem, odwiedzają domy, że...
Wpadają. To jest właśnie historia Jerzego Kisielewskiego, że do niego zapukano, do niego do domu, bo on mieszka...
Wpuścił?
I no, powiedzieli, że tutaj nasz dziadek mieszkał, czy możemy zdjęcia zrobić. Wszyscy wpuszczają. To jest normalne. My bardzo lubimy tych mieszkańców przedwojennych.
A co mówią? Co mówią, jak przyjeżdżają?
Bardzo wzruszeni, bardzo im się podoba, porównują zdjęcia. Także ja bym powiedział tak, że może się czują tak, jak ja teraz wracam do Olecka. Przecież ja tam nie mieszkam od 20 lat, prawda? Czy 20 paru. Przyjeżdżam i też po prostu pokazuję, to jest moja szkoła, to jest moje przedszkole i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tutaj wielkiej różnicy. No wojna była po drodze, no ale się okazuje, że czas leczy rany.
Aż.
Ze spraw bardziej przyjemnych przypomnij, kto będzie na 450-leciu Olecka.
Czas leczy rany.
Wyliczanka.
Maryla Rodowicz, Budka Suflera, Janusz Panasewicz, Olecczanin i zespół W Niebo Wcięci, Olecki, Olecka Gwiazda.
I Robert Leszczyński.
Robert Leszczyński prowadzi.
Tak jest.
A ta impreza nie w ten weekend, tylko w następny.
W następny weekend, tak.
Zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Poczekaj, poczekaj, przed tym weekendem Grunwald.
Dziękujemy, żegnamy się z Państwem. Grunwald też.
Też w pytaniu na śniadanie już w piątek.
I pytanie na śniadanie już jutro. Ja tak Państwu macham, 8:30.
I myśmy przegrali pod Grunwaldem.
I pamiętajcie Państwo o teleturniejach w dwójce o 17:30. O.